Szanowni Państwo, dzisiaj jest rocznica wybuchu stanu wojennego. Znajdujemy się w szczególnym miejscu Warszawy. Za mną stoi budynek, który został wybudowany jako Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Była taka partia. I wiecie, co tam teraz jest? Centrum Bankowe Nowy Świat. Oto, proszę Państwa, najkrótszy skrót, najkrótszy skrót transformacji komunizmu w Polsce. Od czerwonych legitymacji do kawioru i do Centrum Bankowego. Ten budynek budowała cała Polska. Ostatnim sekretarzem te, w tym budynku był niejaki Wojciech Jaruzelski. To, proszę Państwa, szczwana sztuka. Taka mimikra. Wyobraźcie sobie, zrobił stan wojenny, wziął Solidarność za pysk, naród rzucił na kolana. Dyktator, uzurpator. Pamiętam, miałem dwadzieścia jeden lat wtedy. Wracałem z kina w Krakowie, z festiwalu filmów, za, z marokańskiego, z algierskiego filmu Kronika lat wojny i pożogi. Film trwał sześć godzin. Wracaliśmy w nocy. Chyba dostał Złotą Palmę w Cannes. Patrz, a tutaj jadą czołgi, te skoty, wojsko, kto tam jeszcze. Wracaliśmy na piechotę do domu. I kolega mówi, ty, chyba wojna wybuchła. A ja mówię, wojna wybuchła, a my na piechotę do domu. To takie przeżycia, ale wracam do tego budynku. Jaruzel zrobił wojnę z narodem. Boli mnie do dzisiaj, że czterdzieści jeden procent respondentów naszego narodu, mojego narodu, Polaków, jest za stanem wojennym. Jak to słyszę, to mi się bebechy przewracają, bo ja tego nie rozumiem, a naród rozumie. Czyli albo ja jestem głupi, albo naród pieprzy głodne kawałki, albo badania są sfałszowane. No bo kto robi badania? No człowiek. A kto je zamawia? No ten, kto płaci. No to takie są badania, jak ten, co zapłacił. Ale wracamy do Jaruzela. I tenże Jaruzel, jaki sprycieńki, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku odwiedza w Nowym Jorku Dawida Rockefellera i prezentuje mu naszą kochaną ojczyznę na tacy, jak najtańszą ladacznicę, proszę Państwa. I oto mamy transformację. Wszystko zniszczone, a Centrum, Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej zmienia się w Centrum Bankowe Nowy Świat, w giełdę papierów wartościowych. Bo taki był program. Umówili się prawdopodobnie z Rockefellerem. Oni tam sam na sam godzinę sobie mówili. Co sobie powiedzieli, to sobie powiedzieli, ale wiem, że Jaruzelski umarł we własnym łóżku, z honorami pochowany na Powązkach, z katedry świętego Jana wyniesiony, noż mać hańba! Z katedry świętego Jana wyniesiony, pokropiony? Nawrócił się przed śmiercią, proszę Państwa, zgodnie z zasadą, że owca zbłądzona Która jest przywrócona do pańskiego łona, wie wszystko najlepiej. Jak napisał wieszcz Bryl, w Biblii, w prawach starodawnych uczą, że najmilszy jest syn marnotrawny, że pasterz całe stado posłusznych owieczek rzuca dla tej jednej, co gdzieś w krzakach beczy. I nasz generał Jaruzelski, nasz pierwszy prezydent stransformowanej Polski, umiera namaszczony świętymi olejami. No jest szansa, że jest w niebie. Jak się to wam podoba wszyscy, co w Boga wierzycie. Ale w osiemdziesiątym piątym roku oddał Polskę. I słucham ci ja w Radiu Tok F M kilka dni temu człowieka o nazwisku Bielecki. Imię mu Krzysztof było. On był premierem, jak ktoś nie pamięta. No taki niezaciekawy człowiek. I on mówi tak, spróbuję go naśladować. No jak ja zostałem premierem, to zaczęliśmy tę transformację robić. Najgorzej mi poszło z Ursusem. Ja tam pojechałem do Ursusa, trzeba to było wszystko rozmontować. No to czy ten zakład rozmontowałem i tę nową fabrykę najnowocześniejszych silników traktorowych też rozmontowałem. Ludzie, na tym to polegało. Rozmontować, zniszczyć. Co on rozmontował? Najnowocześniejszą fabrykę silników? To do czego my mamy być? Do handlu skarpetkami, do kelnerstwa, do fryzjerstwa. Nikogo nie obrażam, broń Panie Boże. I odciąć nas od Rosji. Bo oczywiście kto jest za Rosją, ten jest kanalią. Największą. Mamy być biedni, głupi. Nasza młodzież ma być za granicą. W centrum Komunistycznej Partii Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej jest giełda papierów wartościowych, a nasi Polacy za granicą. Oto jest los dla nas. Cudem, że tu jeszcze jesteśmy, że tu stoimy. To cud, proszę Państwa. Stan wojenny dał taką siłę Jaruzelskiemu, bo co się okazało? Opór narodu był nieduży, malutki. No był. Było trupów trochę, ale generalnie stan wojenny zrobiono jak w masło. Miałem dwadzieścia jeden lat, nikt mi nie może powiedzieć, synku, pieprzysz głupoty, bo ja to widziałem. Na ulicy Lubicz w Krakowie biegłem do tramwaju, złapało mnie ZOMO i pyta się zomowiec, chcesz kurwa w pierdol? A ja powiedziałem, broń Boże, a kto ty jesteś? Pastuch jestem. A co ty robisz w Lubiczu? Jadę tramwajem do narzeczonej. I nie dał mi pałą, proszę Państwa. Tak sobie Polacy rozmawiali ze sobą. Dzisiaj na stanie wojennym bijemy kapitalik. Tu mamy kodowców, cokolwiek to znaczy. Możemy sobie wymyślać różne określenia, nie będę bluzgał. A tam, proszę Państwa, na Placy Trzech Krzyży mamy świętego Jarosława z całą ferajną. Oni wszyscy rąsia w rąsie. Rąsia w, no, w rąsie rozprzedają resztki, resztki Polski. Przypominam, CETA zagłosowali rączka w rączkę. Ustawa geologiczno-górnicza, ustawa o Straży Geologicznej, woda. Co nam jeszcze szykują w tym nowym roku ci jaśnie państwo? To jest teatr. Ci warci tamtych, oboje gówno warci.
Stan wojenny. Tragedia. Tragedia. Ile to lat? trzydzieści pięć lat temu, tak? Piotrek. trzydzieści pięć lat temu. Kawał czasu. Kto to pamięta? Ale jedno jest niepodważalne. Ubywa Polaków z tej ziemi. Coraz więcej. Po stanie wojennym wyjechało dwa miliony ludzi. Teraz za Tuska. Tusek po kaszubsku to znaczy kundel. Zapamiętajcie. Tusek po kaszubsku znaczy kundel. Tak jakby ktoś miał jakieś aluzje. Następne trzy miliony ludzi. Następne kilka milionów ludzi szykuje się do wylotu. Kto tu zostanie? No my, starcy nieogoleni, proszę Państwa. I będziemy się tak bawić. Tam u Rockefellera w osiemdziesiątym piątym roku, Brzeziński o tym pisze, Jaruzel stanął przed wielkim oknem na najwyższym budynku Rockefeller Center, popatrzył na piękną dolinę Manhattanu i powiedział: jaki piękny widok. Patrzę na waszą ojczyznę i widzę, że żadna bomba tu nigdy nie spadła, że wasz naród żyje w dobrobycie. A moja ojczyzna, nie można o niej tego powiedzieć. Chciałbym, żeby z najwyższego budynku Warszawy roztoczył się kiedyś taki piękny widok na Warszawę. No jak powiedział, tak zrobił. Bo co my tu dzisiaj mamy w Warszawie? Banki, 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 banki. Centrum Bankowe Nowy Świat, proszę Państwa. A my w zaułek nędzy jesteśmy spichani. I teraz ja jestem populista, tak? Ja jestem populista, bo o tym mówię. No bo jest świetnie, proszę Państwa. Jest znakomicie, proszę Państwa. Żyjemy w niezwykłym dobrobycie. Nie grożą nam żadne podwyżki cen wody. Nie grozi nam zanik rolnictwa. Jest świetnie. Rośniemy w siłę. Ze wszystkimi żyjemy w zgodzie. Z Niemcami, z Rosją. Nie grozi nam żadna wojna. Amerykanie tu przyjadą w styczniu. Cała brygada pancerna, żeby nas pilnować. Żebyśmy nie bryknęli, jak się okaże, że korporacje amerykańskie trochę za bardzo nas przyduszają. To wszystko jest i bardzo proste, i bardzo złożone. Wystarczy zobaczyć, kto trzyma władzę. Ano te same synki, co przy okrągłym stole się dogadały. Te same synki, co pochowały Jaruzela, co go wyniosły z katedry świętego Jana. Toż to hańba. Żeby go wynieść z katedry świętego Jana, toż on mąż stanu był? Oddał Polskę korporacjom amerykańskim, Rockefellerowi. Podarował ją. Za co? Za nietykalność kolesiów, za swoją nietykalność, za swoją prezydenturę.
Łatwo gdybać, ale gdyby w stanie wojennym trochę ciężej im poszło, gdyby naród nie był taki katolicki i taki spolegliwy i tak nie wierzył, że uratuje nas Matka Boska i Jan Paweł drugi, oto może by trochę byśmy taniej tę skórę sprzedali. Może w osiemdziesiątym dziewiątym roku nie byłoby tak wszystko niszczone, zmiażdżone, za psie grosze sprzedane. Może byśmy to my, ten majątek wypracowywany przez naszych dziadów i naszych ojców, mieli pod sobą dla naszych dzieci. Ja tego nie wiem. Ja tego nie wiem. Ja wiem. Mam tyle lat, ile mam. Widziałem, przeżyłem, widzę, co się dzieje. Tam KOD, tam PiS. A przed nami ustawy PiSu, które rozbrajają nas obywatelsko. KOD nie piśnie słowem, że PiS zlikwidował Generalną Dyrekcję Ochrony Środowiska, Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska, że oddał decyzję w sprawie trudnych inwestycji, uciążliwych wójtom, burmistrzom i prezydentom. A jak oni się nie zgodzą, to wojewodom. My, obywatele, już nie istniejemy. Kodowcy cały czas się modlą do Zadka Rzeplińskiego. To dla nich jest najważniejsze. Zadek Rzeplińskiego jest dla nich najważniejszy. No może taki, taka charyzma u nich. Chociaż nazywają się obrona demokracji. Tego nie dostrzegają. Nie dostrzegają tych zagrożeń. Nie, nie dostrzegają tego, że za chwilę zniknie cała hodowla w Polsce. Że rolnicy będą dostawać dotacje za to, że nie hodują. Co będziemy jedli? Gówno będziemy jedli, gównem będziemy zagryzać i gównem popijać. To od stanu wojennego. Żadne zwycięstwo. Klęska, proszę Państwa. Stan wojenny to nie jest żadne moralne zwycięstwo narodu polskiego. To jest klęska prowadząca do osiemdziesiątego dziewiątego roku. To jest umowa między Geremkiem a Jaruzelskim. To jest Jaruzelski jako prezydent. To jest ta arytmetyka sejmowa, że się kolesie z Solidarności zgadali, policzyli głosy jak fryzjer włosy. I jednym głosem Jaruzel został prezydentem w nagrodę za stan wojenny. Zobaczcie, jaki jestem małostkowy. Ile we mnie nienawiści, mowy nienawiści, brak pokory. Żygać mi się chce, jak słyszę tę retorykę świętojebliwą tych idiotów, którzy cały czas tylko o Zadku Rzeplińskiego i tamtych durniów, którzy uwierzyli w tego małego. A ten mały, proszę Państwa, na skraj przepaści nas pcha, bo po nim choćby potop. Co po nim zostanie? Kot, kot, kot.
Módlmy się, żeby nie było wojny, bo może się obronimy, ale jak nam zrobią wojnę, żeby nas wyczyścić, no to nie wiem, co kto w tam wierzy, w pola elizejskie, w Hades, w raj, ale nic pewnego, nic pewnego. Póki trwasz, nie padaj na, twa- na twarz. Do internetu. Pisać, naciskać posłów, żądać od nich postawy obywatelskiej, zmuszać im, robić tak, żeby mieli kłopoty z oddawaniem moczu, żeby kamieni nerkowych dostali z nerwów, żeby im kipawy stanęły, żeby erekcja przestała im się pojawiać, żeby im jedzenie przestało smakować. A dlaczego nie? Za łatwo się nami rządzi. Jesteśmy spolegliwi. Był protest przeciwko CETA. Myślałem, że naród wstanie, bo naród nie chce gówna jeść i gównem popijać. Tak myślałem. I co zrobił naród? Poczołgał się na Jasną Górę, bo był wielki dzień pokuty. I tam przed Matką Boską czołem walił. dwieście tysięcy ludzi. A wiecie, co wam powiem? A Bóg nie lubi słabych. Bóg nie lubi słabych. Nie lubi niewolników, nie lubi skamlących. Nie jest zainteresowany. Kto do mocnych ma interes, czyli my, musi mieć odporny łeb, czyli my, bo ten mocny w łeb go nieraz łupnie jak żelazny cep, a słabego czaszka człowieka to jest ich powszedni chleb, więc ten kłopot słabych czeka, czyli nas, że nadstawiać musi łeb. Tak jest ze wszystkimi. Tak jest z Niemcami, z Rosją. Nie mamy mężów stanów, mamy wężyki, mężyki. Siuśki mamy, które nami rządzą. Wybaczcie Państwo, jestem trzeźwy, nic dzisiaj nie wypiłem. Trochę rowerem pojeździłem, trochę przymarzłem. Piotrek mnie okrzyczał za moją postawę rusofilską, chociaż ja nie jestem rusofilem, tylko widzę, gdzie żyjemy. Jaka Rosja, jakie my, co nas czeka. Znam scenariusze. Jak się Ruscy z Niemcami dogadają, to nas pozamiatają jak stare śmieci. I będzie Polska w Wielkiej Brytanii. Historia bywa dowcipna. Możliwe, że jeszcze dożyję tego, że przejdę na islam. Zapuszczę sobie brodę, moją żonę za kwew schowam, tylko będą jej oczy wystawać. Będę siedział z takim drewnianym różańcem na rogu tutaj Empiku i pił kawę z wodą. Kobiety będą pracować, Szczuka będzie pracować, pani Środa będzie pracować, a ja będę tylko Allah Akbar, Allah Akbar. Może tak będzie. Jako facet będę się miał dobrze, gorzej z kobietami.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, do historii. Nie dajmy się zaprogramować różnym gostkom z KOD-u, z PiSu, z P O. Nie dajmy się. Jest trzecia siła w narodzie. Jest, są narodowcy, czyli my, mówiący po polsku, myślący po polsku, śniący po polsku. Jesteśmy naprawdę. Nie dajmy sobie wyrwać.
Czego?
Ziemi naszej, kolego. Ziemi naszej, bo innej ziemi nie będziemy mieli. Nawet nas nie pochowają, tylko nas spalą nas, proszę Państwa, bo już nie będzie nas za co chować, ziemia będzie droga. Ale żeby wam powiedzieć coś przyjemnego, to powiem tak. Ci i tamci są podszyci strachem. A wiecie dlaczego? Bo ci i tamci kłamią. Kłamią. Ci i tamci kłamią. W tym jest cała nadzieja. Zakończę wzniośle. Jeszcze Polska nie zinęła, póki my żyjemy.
Ja też mam prawo mówić, tak?
Zobaczcie, oto Polak, co ma prawo mówić.
Tak, Polak co ma prawo mówić.
To idź, człowieku, do Kaczyńskiego, powiedz mu, co o nim myślisz.
Pro...
Powiedz, co o nim myślisz.
Pro... O Kaczyńskim?
Tak?
Prowadzę biuro rachunkowe od kilku lat i tylu problemów, co w ostatnim czasie, to tylu problemów jeszcze nie miałem.
Tak. Tu.
Tak, mówię, tylu problemów jeszcze nie miałem, co mam w ostatnim czasie z nim do czynienia, ponieważ tak, z Opola, jestem z Opola, przyjechałem tutaj właśnie
Do, tak. A ty jesteś ze Śląska? Pieronie, tu żeś tu przyjechał.
tak zamanifestować przeciwko Kaczyńskiemu i jego całej władzy.
A z kim chcesz tak manifestować przeciwko Kaczyńskiemu? Powiedz, że mi.
Z całym kodem i z wszystkim.
Ale z kodem to wiesz, jak to jest? To jest tak, jak powiedział Piłsudski kiedyś. Kto się z parchatą kurwą zadaje, taki parchów na łapie. Musisz uważać.
Ja nie uważam na to, tylko mam biuro rachunkowe i naprawdę na to uważam.
No. I co?
Cały czas kontrolę. Od czternastu lat prowadzę biuro rachunkowe i tyle kontroli nie miałem, co od...
No. Ale to czekaj, czekaj. To za Tuska osiem lat cię kontrolowali, a za Kaczyńskiego ci...
Nie, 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 nie kontrolowali, jako kontrolowali, ale tak, te kontrole były takie normalne.
No.
A teraz yy, weszli i kontrolują czternaście miesięcy, proszę pokazać faktury, proszę zobaczyć, my chcemy zobaczyć, czy to jest normalne. Proszę przygotować faktury. Nie, proszę od razu przygotować faktury, my chcemy zobaczyć, czy to jest normalne.
Proszę Państwa, wiecie, na czym polega problem? Jesteśmy jak parówka na widelcu. Kolega prowadzi biuro legalne, zale...
Tak, tak.
tak, to jest jego problem. Wiecie, kim on będzie musiał zostać? Partyzantem. Będzie musiał pociąć swój dowód osobisty, wyrzucić, spuścić go kiblem, przejść do partyzantki. Jak nie będą wiedzieli, gdzie jesteśmy, o, tu jest telefon komórkowy. Telefon komórkowy do kibla i spuścić wodę, proszę Państwa. Nie znajdą już nas.
Ja mam też tutaj telefon komórkowy i nie ma tego telefonu, na pewno jest na podsłuchu, bo w dzisiejszych czasach telefon jest na podsłuchu.
Tak, i jak masz na... No na pewno! A wiesz, co cię podsłuchuje?
No ja wiem.
Komisja Trójstronna cię podsłuchuje. Wiesz, co to Komisja Trójstronna?
Tak.
Co?
Komisja Trójstronna ci z Brukseli może mnie podsłuchują, czy kto inny
Ze Stanów.
ze Stanów. Wszyscy mnie podsłuchują, ale ja jestem legalnym człowiekiem w Polsce.
Tak. A wiesz dlaczego? No i to jest jego problem, proszę państwa, że jest legalny. Jakby był nielegalny, jakby był bandytą, to by mu żadna kontrola nie przychodziła do biura.
Tak.
Nikt by nie mówił faktury daj. No bo jak bandytę, proszę państwa, o faktury prosić? Miałbyś na utrzymaniu paru prokuratorów, bo ja słyszałem w telewizji, że to tak jest, ale żyłbyś jak panisko.
Tak.
A jakby do ciebie przyszli, to byś wyjął żółty papier i powiedział tak: e, ja jestem wariat!
Ja też mam, ja, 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 ja mogę wyjmować, ja mogę wyjmować, ja mogę wyjmować, ja się nie boję akurat, w tym momencie ja się nie boję.
<laughs> Tak. No, ale, ale...
Ale pan tutaj tłumaczy do kamery, że jakiś inny świat będziecie tworzyli.
No. Kto?
Wy jako partia rządząca.
Jak? Ale ty mnie uważasz za partię rządzącą?
No tak.
Ja p***le, ludzie, on mnie pomylił. Ja partia, ja partia, ja partia rządząca?
Tak.
Dlaczego mnie tak skrzywdziłeś? Jak mogłeś mnie tak skrzywdzić?
A w jaki sposób?
No dlaczego ty pomyślałeś, że ja jestem partia rządząca?
No bo tak pan mówił do kamery.
Ale do kamery każdy idiota mówi, ja i jeszcze inni. To od razu musi być partia rządząca?
Aha, to dziękuję panu. No jeżeli...
Zaraz, tu chodź, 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 chodź. Proszę państwa, on mnie pomylił z partią rządzącą. Zobaczcie, tak ma wyglądać partia rządząca. Wiesz, kto ja jestem?
Tak.
Ja jestem zielony ludzik.
Tak.
To jak ja mogę być partia rządząca?
No.
Ja jestem przeciwko Ameryce. Ja jestem...
Tak, przeciwko Ameryce, tak. Wszyscy będziecie później przeciwko Ameryce.
Jak ty masz na imię?
Tomasz.
On jest niewierny Tomasz, proszę państwa. Tomasz, chodź no tutaj.
Tak.
Życzę ci tak, żeby te kontrole szlak trafił.
Tak. Tylko w którym roku?
Już, zaraz, jeszcze w tym.
No, na to czekam.
On na to czeka. A nie możesz kontroli uprzykrzyć życie? Nie możesz złożyć na nich skargi?
Tylko takie skargi składać to jest, no.
To co, boisz się?
A to nie ma potrzeby.
No to dlaczego?
I ponieważ mam do czynienia z tymi ludźmi i powiedzieli, że oni muszą wykonywać tą pracę.
No. A nie możecie sobie tak zamknąć się w tym biurze, zrobić sobie kawkę i na tym by polegała kontrola? To się nazywa samoobrona społeczna. I potem pieczątka u pana Tomasza z Opola jest wszystko korekt. Nie można tak zrobić? Obywatele, Polacy, to taka jest solidarność polska.
Tak.
Narodowy solidaryzm. Oni cię kontrolują i dają ci pieczątkę, wszystko okej. Nie może tak być?
Nie, nie. To musi być wszystko sprawdzone, skontrolowane, kserokopie faktur i tak dalej. Wszystko sprawdzone i tak dalej. No a nie w dzisiejszych czasach kontrole i kontrole.
Dobra, Tomek, powiem tak. Ty jesteś legalny, tak? Bo ty jesteś z Opola.
Tak.
Ja kiedyś pamiętam, jak mnie zatrzymała policja pod Opolem, to były lata dziewięćdziesiąte i chciałem policjanta przekupić. Przyznaję się, dziewięćdziesiąte lata. A on powiedział, nie da rady, proszę pana, radar sprzężony z kamerą wideo. A ja mówię, ale w Warszawie tego nie ma, ale jesteśmy w Opolu. Ja rozumiem twój problem teraz. Rozumiem twój problem, ale wiesz co? Daruję ci, że mnie, po, że mnie wziąłeś za partię rządzącą.
Trzymaj się. Zdrówka.
Wzajemnie.
Pamiętaj, Tomek, że jesteś w Warszawie. Warszawa da się lubić, tak, tak. No, czołem, Tomuś. Proszę Państwa, widzieliście spontaniczne nagranie Polaka z Polakiem. Już więcej nic nie powiem. Czołem Wielkiej Polsce.